No.
Już. No, już nagrywam.
No to radar, dobra? Lepiej radar, to pójdziemy do tej twierdzy jeszcze.
Dobra, ja już w ogóle jestem. I idę do handla.
Ja pamiętam, to jest dwieście siedemdziesiąt pięć omo.
No, akurat musiał się zrespić przy liskach, wiesz? Ja teraz będę czekała pół dnia, żeby on wyszedł z tego zimowego biomu.
Kto?
No, handlarz. Dobra.
To się przy listach zrobiło.
No. Dobra, ale już na szczęście teraz jestem i nam kupuję wszystko, co jest mega fajne.
Ej, nie. Jakby to ja nam zrobi radar.
I mam wszystkie potrzebne rzeczy, żeby zrobić nam, wiesz, takie, no wiesz, takie fajne ten. E, ja myślałam, że to wiesz, że to ten, no ten e, głośnik, ten, ten od Skibi Toileta.
Ej, Nikola, tylko weź dalej od tego pierwszego kita. Kurde, twierdza kultystów, czaj?
Ja nam tu robię taką fajną strefę relaksu.
To weź do mnie przyjdź, to, przy... to już y, zrobimy twierdzę.
Ale mam fajny plan.
Nie!
Ale fajny!
Najgorzej właśnie jest.
Mm. O my gy, ale to jest kozackie.
Ja nienawidzę dwóch dnia, kurde, śniegu.
Nie, no, jeszcze będziemy musieli iść skraftować młotek.
Jakby to ja zaraz będę musiał
Widzisz, jak ja fajnie zrobiłam?
kończyć.
Co?
To zaraz kończyć. Za chwilę do ciebie zadzwonię, bo ja podwójna.
Dobra.
Dobra, to jakby to moje rzeczy.
Trzy, cztery,
Dobra. Pa. Jak słyszeliście, widzowie, Antek e, zaraz będzie, bo po prostu coś tam musiał zrobić. I, i no wiecie, o. Mocną latarka. Liczny temat. Dobra. Już nie chcę, nie jest, możesz iść. No idź. O. O, nawet medyka mi zostawił, dzięki. Więc myślę, widzowie, że tak dobijemy do, nie wiem, pięćdziesiątego dnia, no i będziemy mogli kończyć. Dobra. Kanu, co tu jeszcze? A, dobra, tylko to został. A no przecież ja mam e, metal. Dumaja, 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 Dumaja. Czego ty jesteś tak daleko, powiesz mi? Idziemy do, sobie do, wiecie czego? Do fikołka, tak zwanego, tak zwany, no tego, do, nie strongholdu, tylko, no wiecie, do, do kowadła, do kowadła. O, jeszcze tutaj jest medyk X D D. I wielka alfa mnie napotkał. Idealnie. Ym, to bandaż, yy, krzesełka. To się przydadzą. To tylko będzie trzeba e, zebrać drewno. Pięć bandaży i dwa medyki. No to się zdziwi chłop. Ja tak już zespidrona, zespidrowan. Co tak kurde ze speedruna.
Jeszcze to jest z tym, z siekierką. To pójdzie gładko. Teraz będzie tylko trzeba się dostać na te piętro. O, skrzynkę teraz nie otwieram. Powstaje młotek. Ohio. Dawaj ten młotek, bo ja nie mam pół dnia. No Antkowi to na pewno on już nie dołączy. Mam luzik czy nie? Mam luzik czy nie? No dobra, mamy czterdzieści pięć metalu, więc jest nawet git. Kultyści tu, to tu. O, nawet pumpkin mi urósł. Ja nawet ładnie zrobiłam. Możecie brać. Możecie kraść. Możecie kraść tutorial. O. Tak wygląda. Tak siadacie. O. Tak. I jesteście na główce misia. Po prostu tutaj w środku wkładacie e, krzesło. Więc jak mówiłam wcześniej, wbijamy do tysiąca subów i e, robimy właśnie dla Was live'ika, bo myślę, że bardzo, że bardzo e, chcieli, że bardzo e, chcecie live'ika. O, kurde, dzwoni.
Halo.
No jestem. To dołączasz?
No, no Nikola, y, to weź stwórz nasz kanał, a nie twój. Bo ustawiłaś tam, że możesz maksymalnie piętnaście minut. To na naszym ustawisz, że mogą maksymalnie trwać godzinę, dobra?
Dobra, tylko to trzeba jakiś nowy pin stworzyć.
Kipin.
No pin trzeba tam wpisać. Dobra, dobra, dołączaj.
Do ciebie do Robloxa?
No, do Bobobsa.
To ja jak ran udostępniam. Ej, nie, i to będzie nasz pierwszy odcinek. Ciekawe, ile będziemy mieli subów.
Hmm.
Ej, Nikola?
Ej, dobra, to po prostu będziemy nagrywać na moim.
Nie. Ee.
No dobra.
Bo Nikola, to jest bez sensu. Bo to jest w sumie bez sensu, że tylko piętnaście minut nagrywamy. Bo ja bym wolał też...
Ale ja akurat robię na takie przerwy.
Ej, Nikola, a my też musimy...
No, dołączasz, bo ja mam pięć bandaży i dwa zestawy medyczne. Pięć bandaży.
Grać?
No, dołącz, to ja cię odżywię.
Ja Nikola nie zaakceptowałem.
Co?
Ja nie zaakceptowałem, że chcę za zagrać ponownie.
Co?
Ja nie zaakceptowałem, żeby grać ponownie.
A to dołącz, to ci znowu się wyświetli.
Ale ja nie widzę, Majtasz mi. Ale ja nie umiem czytać po angielsku.
Aha.
A co masz napisane?
A ty wiesz?
No wiem, musisz po prostu kliknąć tak.
No Nikola, udostępniłem ci ekran.
Czekaj, już patrzę.
Bo u niego kurde.
Czekaj, bo kurde, bo on zaraz wyjdzie z gry.
Nie, to poczekaj, to ja wyjdę i wejdę, bo mam lagi. Cisza! Cisza!
Jak mnie wywaliło, to ja nie wiem, co ja zrobię.
No.
To już.
Nie no, jestem, widzicie to widzowie? Widzicie? To tylko ja jestem taką szczęściarą. A wiesz, że tego ekranu to mi nie udostępniłeś?
Jak nie?
No nie, ja nie widzę udostępnionego.
Tak, to teraz ci udostępniam.
I w ogóle to dzisiaj mam atak, nie wiem, czy dam radę. No.
No, no i co? Widzisz?
No widzę tylko tą nową maszynę.
No, no to przy... No to mówiłem. Yy, co mam tutaj napisane? Co mam, jakie zadania mam zrobić?
No weź się odsuń od tego drugiego rządku. rządku. Niech oni też się odsuną.
To poczekaj, wypierdalaj. No już.
Musisz na końcu musisz, o, musisz otworzyć czerwoną skrzynkę.
No to na szóstym poziomie ogniska u czwartego kida otworzę. Pewnie. Open Rubin, Rubin Chest. Co jeszcze? Cl clote. Cloce. pięćdziesiąt.
Kultystów musisz.
One. Pięćdziesiąt. Ilu?
Pięćdziesięciu kultystów chyba.
Chcę zabić?
No.
Ej, to Nikola, to na twierdzy z- zro- zabije.
I drugie to musisz oswoić trzy zwierzaki.
Ale obojętnie jakie?
No.
A, no to dołącz do mnie, czy musisz wyjść?
No pa.
No ja, ja teraz patrzę na tą rękę.
Żebyś ty wiedział, jak, że mam teraz udostępniony ekran i jakie ja mam problemy. Nie, dobra, zginęłam.